Kobiety, spośród których znaków zodiaku uważane są za najmądrzejsze? Znaki, do których należą, kryją w sobie tajne kody siły, cierpliwości i wiedzy. Zapisz się, jeśli czujesz w sobie siłę, której nie znajdziesz w książkach. Teraz dowiesz się, kto stoi ponad emocjami. Pierwszym znakiem jest koziorożec. Kobieta koziorożec zna wartość każdego słowa, każdej osoby i każdego czynu. Ona się nie przejmuje, nie szuka uznania, ona po prostu to robi. Jej mądrość przejawia się w jej czynach, w umiejętności zachowania milczenia, gdy wszyscy krzyczą, i mówienia, gdy jest to naprawdę ważne. Ma w sobie stalowe jądro i czyste spojrzenie, które przenika do esencji. Czuje granice, potrafi czekać i nigdy nie buduje na piasku. Koziorożec to kobieta, do której ludzie przychodzą po radę, nawet jeśli nie są gotowi na poznanie prawdy. Drugim znakiem jest panna. Kobieta spod znaku panny to żywy umysł. Ale jej mądrość nie polega tylko na logice, ale i na umiejętności widzenia istoty rzeczy, zauważania tego, co umyka innym. Analizuje, czuje, obserwuje. Jej umysł jest niczym ostre ostrze, które precyzyjnie tnie sytuację na kawałki. Nie poddaje się emocjom i zawsze szuka prawdziwej przyczyny. Dziewczyny nie da się oszukać pięknymi słowami, ona słyszy prawdę nawet w ciszy. To kobieta, która wie, kiedy odejść, kiedy wybaczyć, a kiedy po prostu się uśmiechnąć i zrobić wszystko po swojemu. Trzecim znakiem jest skorpion.